Ale jak oni mają zachowywać się w sposób niedziwny, kiedy na przykład w restauracji Hungaria w Rzeszowie wiele lat temu znalazłem w karcie dań, na początku był napis: spożywanie zimnych zakąsek zapobiega upiciu się. No to po co ja tam przyszłem, prawda? No nieważne. Jak mogą być normalni, kiedy muszą takie rzeczy czytać? Najśmieszniejszy kelner, którego spotkałem, był w miejscowości Wisełka, w takiej restauracji, która tam była jedyna. Wyższy ode mnie o głowę, taki miękki, znaczy taki wysoki, postawny mężczyzna, taki był, no taki był, tak się śmiesznie ruszał. I stoję sobie przy ladzie, tam patrzę na śledzia, wszystko się zgadza, śledź nie żyje, jest w porządku. I nagle coś tak mnie kujnęło pod żebra, podskoczyłem, on tak stoi za mną, taki wielki, mówi, taki żart. I odbiegł. Ponieważ prowadzę wysoce wyniszczający i niezdrowy tryb życia, zamówiłem golonkę, prosząc, żeby była tłusta, taki cholesterol w pigule. I on bierze po jakimś czasie podchodzi z tą golonką, ogromny talerz, ta golonka taka. Już wiedziałem, że jej nie dam rady. A tam dla wygody konsumentów nie było obrusów, żeby nie zabierali ze sobą, prawda? I on tak mi tak przez te trzy połączone stoliki tak fach! Ten talerz z tą goloną. I mówi, taka golonka to jak naga kobieta na talerzu. Tyle o tym kelnerze. Z moją przyjaciółką tam jedliśmy, jak chcieliśmy zjeść obiad. Podchodzi bardzo sympatyczny, przystojny młody człowiek i mówi, pytamy go, co jest w ogóle i w końcu zadaję mu to pytanie, co może pan polecić? A on na to. Uuu. Uuu. Ja mówię, no proszę pana, ale chyba coś jest jadalne, no. Ja mówię, no ale no, co pan może polecić? On. Jeżeli coś w ogóle, to nie na tłuszczu. Ja mówię, dlaczego nie na tłuszczu? On. Pan nie ma pojęcia, jakiego tłuszczu oni tutaj używają do smażenia. Zamówiliśmy dewolaję na tłuszczu. Odchodzi już tak bardzo kulturalny, dystyngowany człowiek, młody, odchodzi, cofnął się i mówi, jakby co, zakład nie pokrywa kosztów leczenia. Tyle o tym kelnerze.